Siemaneczko, siemaneczko wszystkim, z tej strony Tom Gac. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak wprowadzać seksualność krok po kroku. Na każdym etapie tak naprawdę relacji. Zaraz się zobaczysz, o co dokładnie chodzi i dlaczego w ogóle o tym mogę Ci mówić i dlaczego powinieneś mnie słuchać. Myślę, że tak naprawdę opinie i rezultaty moich podopiecznych obecnych i przeszłych mówią same za siebie. Może najlepiej wejdę bezpośrednio na przykład na mojego Instagrama. Tutaj możesz sobie zobaczyć, jak to dokładnie wygląda u mnie. Możesz sobie wejść zawsze na mojego Instagrama, Tom Gac podłoga trener, zobaczyć, jak pracuję z klientami. Tutaj na przykład właśnie w tym. Tutaj są opinie moich podopiecznych. No i zawsze sobie możesz zobaczyć, nie? Przy okazji zapraszam na Instagrama, bo tam jestem bardziej, że tak powiem, aktywny na co dzień. Możesz też sobie wejść na stronę zapomnij i zacznij żyć.pl i tutaj są opinie mailowe, jakie dostawałem, opinie SMS-owe, czy na WhatsAppa, opinie wideo od podopiecznych, czy nawet, znaczy MP3, czy nawet właśnie opinie wideo. Również oczywiście prowadzę swój kanał na YouTubie, jakbyś mnie nie znał, Tom Gac, ponad 3000 subskrypcji, 441 filmów, prowadzę ten kanał już prawie 5 lat chyba. No i co? Łączna liczba wyświetleń moich filmów to jest prawie 500 tysięcy. A dołączyłem 15 maja 2020 roku. No to trochę czasu jest, nie? No dobra. I tak naprawdę, jeśli już wiesz, że jestem kwalifikowany, żeby o tym wszystkim Ci mówić, no to przejdziemy sobie właśnie do głównego tematu, czyli jak wprowadzać tą seksualność, tylko naprawię to, żeby było mnie widać. Okej, teraz mnie widać, więc sobie przechodzimy do rzeczy. Jak wprowadzać seksualność? Przede wszystkim pomówmy sobie, dlaczego to jest tak ważne. To jest ważne tak dlatego, ponieważ zawsze każda relacja damsko-męska tak naprawdę zaczyna się od wprowadzenia seksualności. I jeśli ty wprowadzisz tą seksualność, to ty nadajesz, że tak powiem, tempo, kierunek tej interakcji, tak? Że to jest relacja damsko-męska. Ty dajesz kobiecie znak, że ty nie szukasz przyjaźni, nie szukasz koleżanki, nie szukasz fajnie spędzonego czasu, ty szukasz jakiejś tam, powiedzmy, relacji damsko-męskiej i bardzo dobrze, bo tego samego szuka oczywiście kobieta od ciebie. Tak naprawdę. Tylko oczywiście wiadomo, kobieta zawsze ci będzie mówiła, nie, no ja się spotykam tylko z nim, żeby spotkać się, zobaczyć, coś z tego będzie i tak dalej, ale wiadomo, że docelowo ona myśli o tym, że jeśli będziesz fajny, to dlaczego by nie wejść w jakąś relację damsko-męską, czy to krótkoterminową, czy długoterminową. Natomiast jeśli tego nie wprowadzisz, to albo wpadniesz do przyjaciela, szufladki przyjaciel z friendzone, tak? Albo wpadniesz do szufladki faceta, który jest bezjajeczny, który nie ma jaj, żeby wykonać jakiegoś tam seksualnego ruchu w kierunku do niej. Wiadomo, że taki facet nie pociąga kobiety seksualnie i kobieta od takiego faceta, że tak powiem, odbija po prostu. I dlatego to jest właśnie tak ważne, żeby tą seksualność wprowadzać, bo wtedy kobieta też dostaje ten zastrzyk takiej motywacji seksualnej, żeby z tobą po prostu dalej się spotykać w kontekście relacji damsko-męskiej. Więc dlatego to jest właśnie takie ważne i dlatego trzeba to zrobić. Oczywiście tutaj, tak jak widzisz, Seksualność można wprowadzać i się wprowadza ją po prostu w kilku różnych etapach. Przede wszystkim w pisaniu. Jak wprowadzać między innymi w pisaniu seksualność? To jest naprawdę długi, szeroki temat. Zależy od tekstów, zależy od tego, jak piszesz i tak dalej. No ale między innymi taki, powiedzmy, screen z moich wiadomości, jak między innymi ja wprowadzam seksualność, to jest na przykład: cześć Paulina, wiesz, co jest interesującego w twoich zdjęciach? Cześć, co takiego? Twój uśmiech, podoba mi się. To jest właśnie wprowadzenie tej seksualności. Oczywiście, szczególnie w pisaniu też trzeba, że tak powiem, subtelnie tą seksualność wprowadzać, bo jeżeli ty powiesz, seksownie wyglądasz podczas pisania, no to kobieta cię zablokuje, tak? I nie będzie chciała dalej z tobą rozmawiać. Więc bo one są przyzwyczajone tam, że tam faceci są odważni i się nie boją takich rzeczy robić, tam faceci nawet potrafią od razu wysyłać zdjęcie swojego przyrodzenia, więc dla kobiety napisanie, że wygląda seksownie od faceta, którego nie zna w internecie, raczej jest złym pomysłem, natomiast można wprowadzać tą seksualność w całkowicie inny sposób, na przykład nawet pisząc wiadomość, fajnie nam się pisze ze sobą, ciekaw jestem, czy zaiskrzy między nami, czy jednak rzucimy się na siebie podczas spotkania. Nawet coś takiego, tak? W ten sposób również wprowadzasz seksualność, nadajesz kontekst relacji damsko-męskiej, czy też możesz na przykład użyć tekstu w stylu na przykład ona ci mówi, że ona przykładowo lubi pływać, a ty jej mówisz, coraz bardziej mi się podobasz, haha, nie? Coś takiego. To jest też wprowadzenie tej seksualności, nadajesz kontekst relacji damsko-męskiej. Okej, podejście. Jak przy podejściu nadać kontekst seksualny? Ja uważam, że taki kontekst seksualny nawet przy podejściu warto nadać. Nie każdy tak uważa, ja tak uważam z tego względu, że ty wtedy pokazujesz się ze strony faceta właśnie z tym jajem, który jest po prostu męski. I wiadomo, niektóre kobiety mogą się to nie, może im się to nie spodobać, innym się jak najbardziej to spodoba, w większości się zdecydowanie spodoba. Natomiast tak czy inaczej chodzi o to, żebyś ty po prostu żebyś ty się nie bał bać takich rzeczy, bo ona przynajmniej lepiej ciebie zapamięta. Jak wprowadzić taką seksualność przy podejściu? Też nie możesz tego zrobić w jakoś bardzo ostentacyjny sposób, ponieważ tutaj dziewczyna pierwszy raz cię widzi, ty do niej podchodzisz, ona jest zaskoczona, w szoku, tak? Więc tym bardziej możesz trafić na dziewczynę, do której często podchodzą faceci, więc też musisz to wyważyć. W jaki sposób na przykład powiedzieć, że możesz powiedzieć, kurczę, ale powiem ci, że jesteś najładniejszą dziewczyną, jaką widziałem w ciągu 5 minut. Widzisz? Ja celowo zrobiłem taką pauzę w ciągu 5 minut, tak? Celowo zrobiłem taką pauzę i to jest fajne, tak? Bo też oczywiście nie chcemy dawać takiej uwagi kobiecie, że jest ona najpiękniejsza, najcudowniejsza, bo to wtedy za dobrze nie zadziała. No ale tak samo możemy właśnie powiedzieć dziewczynie jeszcze coś w stylu, ale ładnie ci w tych rajstopkach, ale te buty One totalnie nie pasują. Skąd pomysł na te buty, nie? I znowu wprowadzasz seksualność, nadajesz kontekst relacji damsko-męskiej, ale przy okazji dajesz takiego nega, który powoduje, że kobieta też nie czuje się podrywana i jej mechanizmy obronne troszkę spadają, też wyróżniasz się na tle innych mężczyzn, ale negi to jest może odcinek na osobny, znaczy temat na osobny odcinek. Jeśli byś chciał, żebym nagrał materiał o negach, daj znać w komentarzu. No, więc między innymi w taki sposób możesz jakby nadać kontekst relacji damsko-męskiej. Ja lubię jeszcze zaczynać tekst w taki sposób, podejście, używając takiego tekstu, który samoistnie świadczy o kontekście relacji damsko-męskiej, czyli hej, cześć, sorki za spóźnienie, ale już jestem, więc możemy iść. Widzisz? Czyli, że niby ja przepraszam za spóźnienie, bo niby byliśmy umówieni, tak? Oczywiście dziewczyny często się wtedy śmieją, to oczywiście samo z siebie nadaje kontekst relacji damsko-męskiej. Rozmowa, na przykład z koleżanką z pracy. Znowu, rozmawiasz z koleżanką z pracy, zawsze to jest taka luźna rozmowa, bardzo taka normalna, zachowawcza, tym razem jej mówisz, ale ci powiem, Martyna, fajnie wyglądasz w tej spódniczce, pasuje ci, częściej powinnaś zakładać takie spódniczki. Wyglądasz jak nauczycielka, o której fantazjowałem w szkole średniej, nawet coś takiego, nie? Albo na przykład mówisz, ale masz sexy paznokcie. Jakbyś nimi podrapała, to by było naprawdę fajnie. Ale te buty, skąd pomysł na te buty? Widzisz, tutaj znowu takiego nega wpasowaliśmy, no ale na przykład w taki sposób możesz wprowadzać seksualność. Randka. Jak wprowadzić na randce tą seksualność? Na randce bardzo dużo można, na randce ty przede wszystkim powinieneś się skupić na wprowadzaniu seksualności w czynach, czyli na przykład jesteście gdzieś przy jakimś drzewie magicznym, przykład o magicznym fontannie i mówisz dziewczynie, nie wiem czy wiesz, ale tu jest taka historia przy tym drzewie, że jeśli zrobi się pewną rzecz, to życzenie się spełni. Tak? A co to jest za rzecz? Daj ręce, to ci pokażę. Dajesz jej dwie ręce, ona ci daje dwie ręce i dobra, zamknij teraz oczy i podążaj za moim ruchem. Ona, okej, zamykam oczy i hop, robisz jej obrociki dookoła i własnej osi, dwa takie obrociki, nie? Wprowadzasz seksualność, tak samo może jej powiedzieć na randce. Wiesz co, słuchaj, ostatnio skończyłem, kiedyś uczyłem się masażu, byłem w szkole, byłem masażystą i umiem masować, znaczy tak mi się wydaje, że umiem, już dawno tego nie robiłem. Daj dłoń, to sprawdzimy, czy co jeszcze z tego zapamiętałem. Ona daje ci tą dłoń, a ty jej po prostu masujesz dłoń, masujesz jej palce, ona wtedy się czuje przyjemnie, zrelaksowana, mówisz jej jeszcze, żeby ona w międzyczasie zamknęła oczy, fajnie to zrobić w cichym miejscu, żeby mogła się naprawdę fajnie zrelaksować i to jest po prostu fajne. Oczywiście ty nigdy w życiu mogłeś nie ukończyć żadnej szkoły masażu, nieważne, <laughs> nie o to chodzi. Na randce tak samo możesz powiedzieć, na randce za dużo tych komplementów seksualnych nie dawaj, ale powiedzmy w połowie randki możesz jej powiedzieć, ale ty fajnie wyglądasz, podoba mi się, fajnie się dzisiaj ubrałaś, fajnie się dzisiaj ubrałaś, podoba mi się twój ubiór. Częściej powinnaś zakładać, nie wiem, spódniczkę, a ona sobie myśli coś w stylu, albo ci nawet powie, przecież pierwszy raz się widzimy. A ty mówisz, no i I ty po prostu tyle, wzruszasz barkami i jakby niczym się totalnie nie przejmujesz, nie? To też takie trochę głowę poryjesz, nie? I to jest spoko, to jest spoko. Dobra, jak wprowadzać seks? No seks to wiadomo, jest sama w sobie seksualność, ale jak wprowadzać przed seksem tą seksualność? No na przykład nawet jesteście u ciebie w mieszkaniu, wiadomo, że 90% powiedzmy tego seksu będzie się odbywać w mieszkaniu, u ciebie lub u niej, no to nawet możesz wprowadzić w taki sposób, że przykładowo zasłaniasz okna, włączasz jakąś muzyczkę, tańczycie sobie chwilę, może jakiegoś przytulańca, tak? Mówię, znowu to, co ci wcześniej powiedziałem z tym masażem tych dłoni, też wtedy wprowadzisz tą seksualność. Warto w bezpośredni sposób po prostu usiąść obok niej i ją troszkę tak przytulić w pewny siebie sposób. Uwierz mi, że jeśli ty jesteś u kobiety lub kobieta u ciebie, to ona chce, żebyś ty ją przytulił, chce, żebyś ty za nią się zabrał w taki seksualny sposób. Może niekoniecznie chce tego seksu od razu, ale chce, żebyś ty się zabrał za nią w taki seksualny sposób. Więc to jest ważne. Oczywiście możesz powiedzieć, że coś w stylu, no, fajne to mieszkanko, już widzę, jak tutaj robię ci śniadanko, tutaj leżysz sobie półnaga po imprezie, a ja przygotowuję tutaj w samych majtkach albo bez majtek śniadanie dla ciebie. A ona, haha, przestań, przestań, nie? Fajnie, fajne wprowadzenie seksualności. Impreza. Jak wprowadzać na imprezie seksualność? Przede wszystkim na imprezie ty musisz wprowadzać seksualność, bo na imprezie jest większe przyzwolenie na dotyk i ta seksualność to jest czymś całkowicie normalnym. Wprowadzasz przede wszystkim seksualność poprzez taniec, tak? Poprzez taniec, poprzez powiedzenie kobiecie, że seksownie wygląda, że nawet mówię, jest najładniejszą dziewczyną, jaką widziałeś w ciągu godziny. To też to taki też z negiem takie połączenie. Mówię też ten masaż dłoni, tak naprawdę wszystkie te rzeczy, o których ja Ci powiedziałem, możesz zastosować w każdej sytuacji, wystarczy tylko to w odpowiedni sposób, że tak powiem, zaimplementować w odpowiednim czasie. Też mówię, jakiś obrocik, tu ją do siebie przyciągnąć, tu potańczyć z nią, zbliżyć się przede wszystkim swoimi biodrami, tu złapać jej swoje dłonie na jej biodrach, żeby ona trochę tymi biodrami pokręciła, rozruszać te jej biodra, tak? W taki sposób możesz również wprowadzić seksualność. No i to by było, myślę, na tyle, nie? Oczywiście sposobów na wprowadzenie seksualności jest znacznie, znacznie więcej, są one też bardziej, powiedzmy, zaawansowane, mniej zaawansowane, mniej przewidywalne, bardziej przewidywalne, no ale ja Ci tu podałem taki powiedzmy framework, z którego możesz sobie skorzystać, więc myślę, że fajnie. Jeśli Ci się podobał ten materiał, daj kciuka w górę, zasubskrybuj kanał oraz, bo będzie bardzo dużo nowości, oraz obejrzyj inne materiały na moim kanale. No a jeśli chcesz, żebym pomógł Tobie w Twoich relacjach z kobietami osobiście, bo sobie nie radzisz ze swoimi kobietami od dłuższego czasu, straciłeś już, próbowałeś już wszystkiego i cały czas coś Ci nie wychodzi, niby masz wiedzę, niby wiesz co robić, a i tak Ci to nie wychodzi i trwa to już długo i nie wiesz, jak sobie z tym poradzić, możesz zapisać się na darmową konsultację ze mną 1 na 1, na której sprawdzimy, Twój obecny problem, z czym się dokładnie zmagasz, ile to trwa, do czego dążysz. Jeśli w ogóle stwierdzę, że jestem w stanie Tobie pomóc, przedstawię Ci jakiś tam plan działania, pokażę Ci, jak działam i zobaczymy, co dalej. Link do umówienia na darmową konsultację możesz znaleźć poniżej w opisie pod tym nagraniem wideo. No i tyle. Zapraszam też na mojego Instagrama, czy do odebrania takiego prezentu, jaki tutaj widzisz. On jest w opisie pod wideo. No i co? Tyle. Do zobaczyska w następnym filmie. Hej!